Aparaty, znaczy telefony z aparatem, żeby robić z nich użytek.
Ja już jak szłam, to już widziałam takiego niemowlaka na tyle silnego, że mógł już telefon trzymać w ręku. I to był jakiś iPhone.
Aha.
Nie, iPhone, no te, te ekskluzywne to co są iPhone, tak?
No, nie, iPhone to jest po prostu typ.
Nie wiem, bo ja się na tym nie znam.
No wszystko jedno, te takie menedżerskie.
Aha.
I słuchajcie, i matka szła i z nim coś dyskutowała, on jak mu coś w z nim odpowiada, ale matka już mu tam tłumaczyła, zamiast, że dziecko widziało z góry, że ze drzewa, że coś, to wpatrzone ślepo w tego ekranu. A to taki był już, to jeszcze nie, nie chodzi za bardzo. Może w ogóle tak specjalnie
Ale to jest tak, jak niektórzy się dziwią, po co z takimi małymi dziećmi w góry ludzie chodzą?
Po to, żeby zaszczepić bakcyla. Po to, że niektóre dzieci no, muszą dorosnąć.
Tu pięknie widać.
Czego nie widać?
Można, można zniechęcić czasem.
I one później w ogóle nic nie widzą, są.
No, o, tam jak fajnie.
Myśmy jechały na
No rób.
Bardzo fajnie jest, wiesz co, jak tam zejdziesz na ten pień.
Chcesz tam iść?
Tak.
No to śmigaj.
Bo bardzo, nie ma, nie ma problemu, bo to, to jest bardzo łatwo.
Idź, tylko uważaj, żebyś nie fiknęła.
Tylko trzeba uważać.
Bo ja z tobą nie pójdę.
Ale nie jest trudno.
Idź, idź, pod nogi patrz i... No.
Nie. Basia idzie zrobić zdjęcie.
No to jak się boisz, no to zrób stąd.
No tak!
Jak nie chcesz iść dalej, to...
Ła.
Nic mi się tam nie stanie.
Nie bój się.
Tylko trzeba uważać. Ja ją obserwuję, odkąd <laughs> zaczęła się tam pokazywać.
O, kaczuszki!
I zrób sobie zdjęcie takie wzdłuż tego pnia. Jedną stronę.